Przedstawiamy trzecią część serii na temat organizacji kulturalnych, które działają w naszym pięknym regionie. W ramach polsko-czeskiego projektu chcielibyśmy przedstawić urokliwe Stowarzyszenie Hagnózek.
To
Życząc miłego dnia, witamy u nas w Hnojicach.
Hnojicích.
Hnojice to mała wioska niedaleko Ołomuńca.
Jsou taková malá dědina blízko Olomouca.
Leży między Sternberkiem a Litowlem.
Jsou mezi Šternberkem a Litovlou.
Herb miejscowości przedstawia skrzyżowane widły ze srebrnym szpadlem na zielonej tarczy.
Znak obce ve tvaru štítu se zelenou barvou podbarvený a jsou na něm koso položené vidle, šikmo přeložené stříbrným rýčem.
To są takie obrzeża tej naszej Hane.
Takové okraji té naše Hany.
Tak, a teraz już o naszym stowarzyszeniu Hagnózek.
Tož, už k tomu spolku Hagnózek.
My jsme já Lenka a to můj manžel Miroslav A
Ja mam na imię Lenka, a to jest mój mąż Mirosław Korzenek. Prowadzimy zespół Niezapominajki i Wianeczek, Pomnienki a Wieneczek, który należał kiedyś do stowarzyszenia, ale dzisiaj jest zarejestrowanym Stowarzyszeniem Hagnózek.
Pomněnke a věneček, který patřil pod naše dříve sdružení a teď je to zapsaný spolek Hagnózek. Půjdeš za mnou?
Vaško ztratila jsem na pas, pomož mě ho hledět zas. Tralala, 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 ztratila jsem na pas, pomož mě ho hledět zas.
Hagnózek znamená medailonek s obrázkem svatého zavěšený kolem krku, kterého jsme našli ve slovníku vysvětlení básní Ondřeje Překryla asi za devatenáct set čtyři.
Samo słowo Hagnózek oznacza medalik z wizerunkiem świętego do zawieszenia na szyi. Termin ten znaleźliśmy w słowniku z objaśnieniami wierszy Ondrzeja Przykryla z roku około tysiąc dziewięćset czwartego.
Nám to zaujalo i protože že Hnojice a Hagnózek <laughs>
Zaciekawiło nas to również dlatego, że Hnojice i Hagnózek pasują do siebie.
Má milá jedlečko, červená rožečko, kde jsi tak dlouho byla? O stodanke, o rodanke, nohe roke méla, čím ses otírala? S červeným šátečkem a bílým vajíčkem, jaké to byl mazanec, bez kořínků, bez vajec. Svaté Jeři vstává, zem odmykává, aby tráva rostla, tráva zelená, fiala modrá, všelejaké kvítí, na věnečkem vítí, nám, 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 ten hnojickém panám.
Soubor je soubor dětí.
Zespół Niezapominajki, Pomnienki jest dziecięcym zespołem, w którym dzieci tańczą już od dzieciństwa.
Chodí do toho tancovat děti prostě od malička, naše děti se do toho tancovat jo.
Nasze dzieci uważają to za coś naturalnego i mamy ogromną radość, kiedy widzimy, jak dzieci przychodzą, są zachwycone tańcem i widzimy, jak już w przeciągu roku robią ogromne postępy.
A máme hroznou radost, když vidíme, jak ty děti přijdou, jsou třeba nadšený toho tance a vidím, že jak potom za rok udělají velký pokrok. Prospívá jim to i ve znalosti písniček, postupně se připomíná silně oči, jo, písničke, pohyb, jo, třeba koordinace pohybu dětí je neuvěřitelné sledovat, jak jim to jde, <laughs> jakou z toho mají radost.
Pomaga im to na przykład w nauczeniu się pieśni i stopniowo uczą się ich na pamięć. Podobnie jest z koordynacją ruchu. To jest niesamowite, kiedy widzę, jak im to idzie i jaką z tego mają radość.
To oblíkání do krojů je někde trošku náročnější pro děti, protože některé věci nechtějí, když moc tak škrábe.
Ubieranie się w strój ludowy jest przez dzieci niekiedy trudniejszą sprawą, ponieważ niektórych rzeczy nie chcą, jeżeli są trochę bardziej nakrochmalone.
A v dnešní době je další problém různé tetovačky a nalakované nechty u malých dětí.
Drapie ich to. Teraz problemem są różne tatuaże i lakierowane paznokcie nawet u małych dzieci.
Třeba holčičky jsou v kroju strašně šťastné, když mají konečně to sukně, točí.
Dziewczynki są bardzo szczęśliwe w stroju ludowym, kiedy mają na sobie spódnicę, która się wokół nich kręci.
Točavá sukně je strašně důležitá. Potom ty starší děti s těma už náročnější, většinou nám zůstávají, <laughs> protože přes to repertoár se nedá dostat, ale uh, máme zkušenost i s vlastníma dětma, když náš syn šel do tanečních, se vrátil a říká, děkuju, že jsi mě naučila tancovat.
Kręcąca się spódnica jest niezmiernie ważna. Starsze dzieci, z nimi jest trochę trudniej. Zwykle u nas nie zostają z powodu dojrzewania. Ale mamy doświadczenie z własnymi dziećmi.
Takže to je takový velký plus, když něco děláte.
Kiedy nasz syn poszedł na lekcję tańca, wrócił i powiedział: Mamo, dziękuję, że mnie nauczyłaś tańczyć.
Kromě toho se setkávají i děcka z té dědině a to je taky dobrý, aby se znali a Aby spolu něco dohromady dělali.
Na uroczystościach mamy główny występ.
Na Hané, to je naše hlavní vystoupení, tak vystupují s takovou pýchou, že se něco naučili a že to můžou předvést nejenom svém rodinném příslušníkům, ale i ostatním.
Tańczą z taką dumą, że się czegoś nauczyli i że mogą to pokazać nie tylko swojej rodzinie, ale i innym. Niesamowicie są starsi ludzie, którzy patrzą na nich z taką miłością i przyjemnością, dość często płaczą, ponieważ przypomina im to trochę ich własne dzieciństwo.
Ne, nejlepší jsou ti starší lidi, kteří se na ně dívají s takovou láskou a s takovým potěšením, dost často slzy protože připomene něco třeba z jejich dětství, že?
Na té naše Hané všecko známe, na té naše Hané zpíváme. Na naše krásné Hané požehnané, Hanák orat nepřestane a my jsme me a me se nedáme.
Pak máme soubor dospělých věneček a ty děti tancují na zkouškách každý týden.
Mamy także zespół dorosłych Wianeczek, Wieneczek. Te dzieci tańczą na próbach co tydzień, jeżeli akurat wtedy nie ma koronawirusa.
Není zrovna. <laughs> Ale jinak se snažíme fakt každý týden tancovat a je to dobře prostě ve všech jak z té pohybové, tak jako s tím zpěvem, říkají maminky, že trénujeme i takový divadlo třeba na Vánoce a na Velikonoce, tak že když děti doma hrajou na něco, tak ty maminky najednou slyší docela dlouhý statě, <laughs> protože děti se to naučí a používají to při té hře.
Inaczej staramy się tańczyć w każdym tygodniu. I jest to dobre z każdej strony, zarówno z ruchem, jak i ze śpiewem, mówią mamy. Czasami robimy takie próby przedstawień teatralnych, na przykład na Boże Narodzenie, ale również na Wielkanoc. Kiedy dzieci bawią się w domu, mamy czasem słyszą długie zdania, ponieważ dzieci się tego na próbach nauczą, a potem używają to spontanicznie przy swoich zabawach.
S dospělýma je to ještě trénování takový náročnější, protože opravdu trénujeme jenom před nějakým vystoupením, aby jsme se dali zase dohromady a
Z dorosłymi próby są trudniejsze, ponieważ naprawdę trenujemy tylko przed wystąpieniem, abyśmy się dobrze przygotowali. Wprawdzie byłoby dobrze trenować częściej, ale z drugiej strony przy codziennych obowiązkach, chodzeniu do pracy, staraniu się o dom i dzieci, tego czasu nie ma zbyt wiele.
sice by to bylo dobrý trénovat častěji, ale na druhou stranu, když prožíváte běžný život, chodíte do práce, staráte se tak toho času není.
A zrezygnować z tańca tylko dlatego, że nie ma czasu na niego co tydzień, byłoby zbyteczne.
A vzdát se toho tancování jenom kvůli toho, že nemáte čas každý týden trénovat, tak by bylo zbytečné. Že člověk stačí, a my nejsme profesionální tanci, my jsme prostě soubor a je to vidět i na tom tancování.
Zwykle to wystarcza. Nie jesteśmy profesjonalnym zespołem. Jesteśmy zespołem ze wsi. I to widać także w tańcu, że człowiek robi to dla radości i że nie polega to na tym, aby wszystkie kroki były idealne.
Že to člověk dělá pro radost a že to neděláte proto, aby všechny ty kroky byly úplně přesné. Co ti lidi kde jsou? My jsme prostě ti, co tancovali v té hospodě <laughs> a tancovali pro radost.
Więc co to za ludzie? Kim są? Jesteśmy po prostu tymi, którzy tańczyli w gospodzie i tańczyli dla radości.
Vítám vás do naše Hané. Sedněte si z přichodo, hned dám na stůl sůl a chleba. Chcete zapít? Zběhnout třeba do okova pro vodu.
Tak a než si poslechnete ze dvě z našich písniček, děvčata vám natrhajo barvínko, však dost ho majo, a za klobouk hřebiček. Snáď si s něma zaspíváte, můžete se aj smát, jak na svajbě nebo v hode. Kdo ví, k čemu dobrý bude s Hanačkou se zeznámit. Každá z nich je kryv a mliko a jak dobrý srdce má. Když vás starost začne honit, Hanáčtěno začne zvonit, starosti hned kam kerá.